Witam, robimy dziś enchanting. Tak, enchanting, ale potrzebuję miejsca. To trzeba wydupcyć. Nie jest potrzebne. Dobra. Tu sobie to postawimy. Dawaj mi. Zaczniemy od, no, zwyklaka. Pierw będziemy potrzebować hell shelfa. Co to jest? Zwykły. Zwykły shelf, potka regena. Okej. Dobra, zróbmy sobie. Kwantomowy komputer jest gotowy. No to super. Assembler Matrix to się tutaj daje, byle jak chyba. Potki regeneracji. Jak się ją robi? Ghast Tear. Dobra, super. No dobra. Niech się robi akwart. Nie wiem, ile tych potek będzie potrzeba, ile będzie potrzeba hell shelfów. Jak najwięcej. Czekaj, tu zostawmy akwart i na to Ghast Tear. Dobra, tyle powinno wystarczyć. Potka regeneracji, pyk. Daj mi hell shelfa, tylko czy ja mam hell, hell, nie, jak one się nazywa? Nether bricki. O, coś jest. Yy, sześć plus osiem, czternaście. O, jak się robi leather. O, super. Dobra, coś tam jeszcze brakowało. Nether bricków. Cyk. No i mamy czternastaka. Można układać. Enchant. Dobra, pierwsze zróbmy sobie tak zwanego klasyka. I teraz są ważne te Eterna, Quanta, Arcana. To ułóżmy cztery. Eh? Coś źle policzyłem? No, jest, czterdzieści pięć. Eterny czterdzieści pięć potrzebuję, bo teraz wkładam tu. Jest infuzja. Pan lapis, pyk i infuzujemy. I co to daje? Zwykła daje plus trzy, plus trzy, a ta daje plus pięć, plus pięć. Dociskam teraz osiem tych, ale potrzeba silk touchka. Dobra, mam nadzieję, że jest git. Teraz jest potrzebny jakiś sea shelf. O, ten. Jak się go robi? A, tego. Dobra, rób. Oj, oj, oj. A to jak? A dobra, tak. Mhm. Wszystko jest i tu potrzebny jest water bottle. No dobra, w sumie mam tylko, nie wiem, tyle. Cztery potrzebuję? Chyba cztery. No i pan pufferfish. O, tylko bambus. Skąd ja bambus? Czy jest jakiś łatwy crafting bam? O, jest. Dobra, no to nie trzeba szukać. Dawaj pufferfisha. O, piętnaście zrobiłem. Będzie. I cztery. Mhm. Cztery takie. I co one dają? Plus trzy, plus trzy. Ale arkana, tak? A te dają quanta. Dobra, już zaczynam się gubić. Robię to z poradnika. Rozdupcę wszystko i ustawię jeszcze raz. siedem tych. cztery te i dziesięć tych. Chyba jest git. sześćdziesiąt, pięćdziesiąt, dwanaście. Okej, jeszcze będą potrzebne dwie, bo musimy tutaj dać dwie tak, tu sobie zrobić dwie. Oho. Dobra, jest. I też to trzeba zinfuzować. O, jeszcze mam trochę tych. No i jak to mam dopchać? Chyba nijak. Teraz muszę zrobić z tego to. Crystalline Sea Shelf? Nie, Heart Forged Sea Shelf. Sea Shelf? Ja. Serce of the Sea. Uj. O, O, no dobra. Poproszę takie coś. Jak się to robi? Mhm. Serce of the Sea. Musi być jakiś prosty sposób. O, co to jest? Dobra, zobaczę, jak tam stan antymaterii. Jest tutaj jak tak może z trzydzieści, o, z trzy. Dobra, pożyczę sobie. Dawaj mi ten item. Weź je zepnij. Dobra. Potrzebuję pięć. Ej, ej, ej. Dobra, mam grass bloka. Dajmy mu na chwilę milion. Co może się stać? Dwie sztuki Netherstara, cyk. O. Warto by dać prąd. Super. Na razie wystarczy. Dobra, reszta antymaterii niech se tu dopycha. Milion to dobry pomysł. Chyba nie. Oddawaj jedno zero. No ale teraz mogę zrobić te hard of... Teraz mogę zrobić. Hard forged. Dobra, wstawię tak i zobaczmy. pięćdziesiąt, czterdzieści, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt, czterdzieści. Dobra, jest git. czterdzieści sześć. Arkana. Może za dużo. No dobra, teraz trzeba zrobić deep shelf. Dormant deep shelf. Ka- Cracked deep slate. Co? O. Dobra, i teraz te deep slate tiles do pieca. To jest zwykły Minecraft? Ale tych bloków jest w tym Minecrafcie teraz. Dobra, oddawaj teraz te cracked. A nie, nie trzeba oddawać. Trzeba zrobić deep shelf. Potrzebujemy ich trzydzieści sześć? Chyba tak. Cyk. Ale szybko. O P jest ten crafting. W sumie po co to ro-, po to go robiłem. Dobra, i mamy te Dormant Deep Shelf, Deep Shelf i je infuzujemy i się powstaje Deep Shelf. Tylko mam mało pieniędzy. Koniec. Dobra, potrzebuję jeszcze jeden taki, jak to się nazywa w ogóle? Ła, taki. Experience Holder. Ok, poproszę. I poproszę wszystko. Z shiftem? Z shiftem lepiej. I co tu? Super. Nie działa. Kiedyś mi się udało. O, dobra. Teraz działa. Jest sześćdziesiąt. No i tyle zawsze będę miał. Czyli tak, potrzebujemy dwie takie i trochę takich. Chyba mnie stać. Raz. Mhm. Dwa. Oho. Nie mam soul lampy. Jak się robi soul lampę? Soul pochodnie. Dobra, mam dwie soul lampy. Jeszcze dwie takie. Dobra, chyba mnie oszukał na filmiku. Po co mi osiem, jak potrzebuję cztery? Ma, może coś nie wiem. Takie coś, dwie sztuki. Dobra, to już zostaje. Trzy sztuki czegoś takiego. Kalcyt, Eterna, Quanta pięćdziesiąt, trzydzieści, pięćdziesiąt i wstawię te. Soul Touched. Jest osiemdziesiąt, dobra, super. Pyk. O kurde, za dużo tego. Jak to te? Zmniejszyć. O, dobra.
Udało się. Nie najlepiej, ale się udało. Mamy puddingi. Taka geoda jak ten kalcyt. Hmm. Albo trzeba znaleźć. Chciałem gdzieś geodę pod ziemią. Dobra, idziemy szukać geody. Fajne, wezmę. Nie wiem co to. Jakaś runa się świeciła. Gdzie są geody? Mapka. To nie ta. To ta. Dziur. O, tu jest. Pyk, pyk, namierzona. No. Jest. Kalcyt. Super. Powinno wystarczyć na zawsze. Trzy sztuki. Raz, dwa i trzy. Mam wszystko? Dobra, mam wszystko. Tylko tak, oddawaj te wszystkie rzeczy. No i tak, ustawiamy. Będą potrzebne tak, dwa takie, dwa takie, czyli te, co robiliśmy, dwa zwykłe deep shelfy, trzy te. Oj, brzydko. Dobra, niech stoi tak. Co ja coś chciałem dołożyć? I tak, osiemdziesiąt, trzydzieści, sześćdziesiąt i osiem zwyklaków. Raz, oj, raz, dwa, trzy, cztery, siedem, osiem. Czy to się nic nie zmieni? Po co? Nie wiem, o co mu chodzi. Ale to jest wszystko po to, że Infused Dragon Breath. To jesteśmy w stanie zrobić. Ile mam tego Dragon Breatha zwykłego? Uj. Sporo. Cyk. Aha. Pyk. Nie wiem, ile potrzebuję. Tylko tyle? Chyba da. Soul Touch Skulks. trzy Forged, osiem Normal Bookshelf and jeden go... Hmm. Też było napisane, mogłem poczytać. Ale jest git, tak też działa. A zenchantowałbym sobie coś. Jakie dropnie? Oj, oj, oj. Dobra, dawaj to. Aha. Nie mam pojęcia, co to jest. Za enchant. Nice. Czyli reszta bookshelfów jest niepotrzebna. Chyba mam teraz najlepszy. I do tego? Potrzebuję zrobić miniaturowy portal? Potrzebuję. To zróbmy sobie go. Ile mam tu? dwanaście. Idealnie. Jak? Prawie. cztery dragon jaja. Co dalej? O, może po to trzeba było to zrobić. Takie coś. trzy. I ta lepsza. Soul coś tam. Duszą dotknięta skulkowa shelf. No i teraz mamy miniaturowy exit portal. On jest potrzebny do, do Dimensional Seed. Ok. Potrzebuję też miniaturowy portal do... O, nie, to z tobą na razie nie. A miniaturowy portal do Endu. Jeszcze więcej tych end shelfów. End shelf, Draconic. Co potrzebujesz? Takich cztery, jeden taki. Dobra, dzięki. Raz, dwa, trzy. Dobra, jest pięć. Jeden taki dziwak. I teraz portal. Miniaturowy portal. Dobra. Pojęcia nie mam, jak działa. Może uda się to zrobić? Dobra, Spyglass jest. Potka Night Vision, Aquart oraz Golden Carrot. Więcej potków of Night Vision będzie potrzeba. Też sobie użyjmy do Do tego, tak? Cyk. Hell, Shelf of Sight. Enchanting Clues. Plus jeden. Nie wiem, co to są te klusy. Potrzebuję jeszcze dwie potki Night Vision zboostowane redstone'em. Warped Nylium chyba nie będę miał. Pewnie gdzieś w netherze. Silk Touchem. Mam nadzieję, że motyka Silk Touchem wystarczy, nie trzeba kilofa. Tu gdzieś jest ten biom. To jest Crimson Nylium. To Warped Nylium będzie tutaj. To ty? Kurde. A tak? Kurde. Jakiś pic... Nie ma pickaxe. Silky Touchy. Dzięki. Jeden. Ale wezmę se pięć. Teraz jest git. Lepsze potki. Night Vision na osiem minut. Cztery. Cztery bloki emeralda. Do tego dwa sztabki tak, tamtego. Cyk. Enchanting Clues plus dwa. Nie mam pojęcia. No i pyk. Miniaturowy portal. Wszystkie portale zrobiłem. Ale nie, nie położę na ziemi, bo się boję, że znikną. Jak zepsuję. Dobra, prawie wszystko. Infinity Range Booster. To mogę zrobić chyba. Pyk. Uj, jak szybko. Widziałeś jak szybko? Gdzie jest ten mój tutaj? Tu jest ten. Mhm. Pyk i pyk. Mam nadzieję, że wystarczy do końca życia. Infinity Range Booster. Do czego to służy? Nie wiem, ale jest. I uniwersalny ten. Jak to niby działa? Nie mam pojęcia. Potrzebujemy jeszcze jakiegoś wirelessa. Wtedy sobie połączymy drugi wireless i mogę połączyć? A nie, czekaj. Hmm, dostanę crafting terminal. Dobra, zróbmy jeszcze jeden taki po prostu. I pyk. Ała. Zróbmy tak. Tu do craftinga, cyk, cyk. Jest ten ultimate. Jak on działa? Tu mam wgląd do zwykłego systemu, tak bym chciał. O, no dobra, to fajne. A coś poza tym? Nie mogę patternów tutaj tworzyć, prawda? Chyba nie. No nic, daj nagrody. Zróbmy jeszcze jeden. Ten będzie do... No, no, na przyszłość. On po coś jest. Co się z niego robi? O kurde. To. M E Portable milion cel mogę zrobić. Też zrobię, bo łatwe. Ty no, banalne. Mega item cell. Sky Steel. Zaraz, zaraz. Kumulacja procesor. Co to jest? To idzie do reakcji chamber, a to idzie do circuit cutter. Pyk, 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 byle jak. Ko to wchodzi. Dobra, klikam. O kurde. Dobra, z tego nici.